Żyjesz i funkcjonujesz w 90% na autopilocie. To jest ciekawa informacja. A więc decyzje, które podejmujemy przez cały dzień, 90% podejmuje za nas umysł nieświadomie. Jakby te skoncentrowane wysiłki, działania, ich jest tak naprawdę niedużo. To jest ważna informacja, że takiej świadomej uwagi, koncentracji mamy bardzo mało przy ciągu całego dnia. To są minuty na godzinę, 15 minut na jedną godzinę gdzieś. I my nie możemy być cały czas skoncentrowani i świadomie podejmować decyzji. Tylko od czasu do czasu to robimy. I tak tego nie potrafimy nawet te 15 minut na godzinę, jak policzymy przez cały dzień, ile tego jest, to my nie potrafimy tego utrzymać. My to jesteśmy rozproszeni, nie potrafimy się skupiać, żeby dobrze zarządzać swoim życiem. Czyli tego jest bardzo niedużo. A 90% to jest jak ja się ubieram, co ja mówię, jakim językiem mówię, jak ja jem, którą ręką co robię, jak ja chodzę. To wszędzie za nas podejmuje automatycznie umysł nieświadomy. To jest taki autopilot. To jest ułatwienie naszego życia. To tak jak pilot w samolocie. Dzięki temu ten pilot może odpoczywać, bo większość trasy, dalekiej tej trasy, samolot sam siebie prowadzi. I on nie musi w to wnikać, ingerować. I ciało też tak oszczędza uwagę, tą energię umysłu, to takie zarządzanie tą uwagą. Większość rzeczy umysł za nas sam podejmuje decyzje, jeśli chodzi o funkcjonowanie naszego organizmu. My się nad tym nie zastanawiamy, gdzie będą pokierowane, jakie tam wartości odżywcze, jak ma bić serce. To wszystko umysł i wiele innych rzeczy, zachowań, wszystko dzieje się na autopilocie nieświadomie, poza naszą świadomą decyzją. I teraz to, jak się czujemy, to jest ważny moment. To tak samo podświadomość i autopilot. Bo uczucia wypływają z tego, jak oceniamy różne sytuacje. W jakiejś sytuacji czujemy wstyd, jakaś sprawia nam radość, jakaś jest wesoła, przyjemna, a czasami widzimy coś smutnego i czujemy smutek, jakieś zdarzenie. Ktoś coś powiedział, co mnie uraziło, czuję ból, czuję urazę, zakłopotanie, zażenowanie, oburzenie. Emocje to są w ciele, ale to jest interpretacja naszego umysłu różnych sytuacji wokół nas. To w rezultacie tej jakby informacji, to co widzimy i słyszymy, analizujemy, bardzo szybko to się dzieje i to wpływa na nasz nastrój. Zobaczmy, 90% naszego samopoczucia w przeciągu dnia to podświadomość, która w taki czy w inny sposób ocenia różne sytuacje. Czy jesteśmy czymś zagrożeni, czy nie, to jest strach. I do czego zmierzam?
To w podświadomości siedzi na przykład samoocena. Nie musimy zawsze jakieś rozpatrywać traumatycznych przeżyć dzieciństwa, wracać do tych traum tam, żeby naprawić siebie. Niekoniecznie. My widzimy echo, my widzimy rezultat. Ja po prostu z tym mogę pracować. Widzę, że mam niskie poczucie własnej wartości, czyli czuję się, oceniam siebie źle, nie podobam się sam sobie i z tym się czuję źle. I to jest automatyka, to jest autopilot, że ktoś funkcjonuje z niezadowoleniem z siebie. Ze sobą spędzamy mnóstwo czasu. I podobnie spojrzenie na świat, że świat jest zły. To gdzieś w dzieciństwie nam powiedziano, później ktoś to powtarzał, sami sobie to powtarzaliśmy, uwierzyliśmy w to i siedzi to w podświadomości, że świat jest niebezpieczny i zły. I różne sytuacje są dla nas zagrażające. I mnóstwo jest sytuacji, w której tak czy inaczej się czuję. Te drobne sytuacje składają się na cały dzień i w 90% ktoś się źle czuje, męczy się w życiu. Tam jest depresja, tam jest takie poddenerwowanie, stresowe sytuacje, jakiś wstyd, zażenowanie. A dzieje się to z podświadomego funkcjonowania naszego umysłu, z tego autopilotu. I teraz my możemy ten program w podświadomości zmienić. To, jak oceniamy świat, siebie, różne sytuacje. Wyłączamy ten autopilot i zaczynamy sami decydować, jak oceniamy, czy jest zagrożenie życia, czy nie. Czemu ja czuję niepokój? Jak ja czuję, umiem ocenić, że jestem teraz w niepokoju, czuję strach, to mogę się zastanowić, czy jest jakieś zagrożenie życia. Rozumiecie? Ktoś się boi publicznych wystąpień, boi się rozmawiać z kimś, wstydzi się. To trzeba się zatrzymać i zastanowić, czy ma na to moje samopoczucie, ten nieprzyjemny stan, wpływać podświadomość, czy jednak ja wezmę to w swoje ręce i zamiast tego autopilotu ja zdecyduję, czy w tej sytuacji warto się bać, czy nie. Czy to powód do wstydu, zażenowania, czy można to zignorować i